Kacpra Książka z drużyny OSIR, Góra Kalwaria i naszą instruktorkę nauki jazdy, panią Patrycję. I pani Agnieszka z Banku Mazowia też zapraszamy, tak jak najbardziej. Jak widać, kobiety w czapkach Mikołaja, panowie bez czapek. Oddaję głos panu burmistrzowi.
Bo nam się, jak mamy nawet krótkie włosy, to nam się źle układają, jak nam czapkę założymy. Tak, dobrze się jeżą wtedy albo przyklapują. Kochani Państwo, no ja cieszę się, że Państwo tak punktualnie jesteście tutaj i chcecie pierwsi sprawdzić, czy jest ślisko, czy jest tempo. Dziękuję bardzo przy okazji za wszystko to, co tutaj z Waszej strony takie miłe i sympatyczne, a więc przede wszystkim dziękuję za to, że tak zawsze licznie jesteście z nami. Chciałem tutaj podziękować tutaj panu dyrektorowi za trud, który włożył w to lodowisko. Kochani, nie wiem, czy zauważyliście, ale w tym roku jest znacznie dłużej, znacznie więcej tego lodu, także cieszę się, że no teraz naprawdę zmieści nas się jeszcze więcej, dlatego tym bardziej się cieszę, że jest z nami partner, taki spółdzielczy społeczny, który postanowił wesprzeć dzisiejszą inaugurację naszego lotniska. <laughs> Chciałem powiedzieć lotniska. No rzeczywiście może być odlotowo, jak się ktoś dobrze rozpędzi, kochani. Także nasze lodowisko na pewno będzie wyjątkowe.